Dzień dobry, witam Was dzisiaj pod El Alamein w jej pustynnej części mapy, a będę tu jechał o fragi robione ciężkim czołgiem, czyli będą tygrysy, jak zwykle zresztą. Najczęściej, najchętniej z tej strony mapy jadę w stronę punktu C, ale nie na sam punkt, ale gdzieś tutaj sobie stanę na miejscówce z przestrzałami w stronę dojazdu do punktu B od czerwonych. Tam będę chciał sobie te fragi nastukać. No i mam nadzieję, że wystarczy do dokończenia mojego zadania. Dużo tych fragów nie zostało, a pierwsi chętni już się podświetlają. Coś tam było zaznaczone przy punkcie C, przy nadojeździe. No ale jak powiedziałem, na razie przynajmniej punkt C mnie nie interesuje, a przede mną jest T26, który uciekł za wydmę i tam już pewnie zostanie, za to jest Tygrys E. Pierwszy frag. No i pokazuje się tych czerwonych coraz więcej właśnie w miejscu, na które liczyłem, jak Pantera zatrzymana. Jeszcze na dole Pantera D, a Jaćka obróciła się dokładnie bokiem i w ten bok dostała drugi zrobiony frag. Na dystansie następna Pantera bardzo daleka, poza zasięgiem podświetlania. No miałem nadzieję, że tu kolega troszkę się do przodu podsunie. Niepotrzebnie było strzelane z wyprzedzeniem, ale teraz już wpadło krytyczne. Spore uszkodzenia na tej panterze zrobione. No i tylko teraz zostało ją wykończyć. No tak daleko to trzeba tutaj korygować na piksele. Trochę to zajęło, zanim udało się trafić w odpowiednie miejsce. No, podświetlona następna pantera, a ja jestem coraz bliżej punktu B, a tych punktów mamy straconych dwa. No, rozwalony zamek, na chwilę będzie spokój z panterą. No, kolega od razu wystawił dym, jeszcze jeden strzał i tym razem już pantera rozwalona, nie zdążył się kolega naprawić, stracił swój czołg, a ja tutaj po prawej stronie mam Waffentragera. Uciekł za wydmę, ale jeszcze udało się rozwalić mu działo. Na chwilę będzie spokój, a ta chwila jest mi potrzebna do tego, żeby zjechać na dół.
No, akurat przede mną spadły bomby. Mam nadzieję, że nie są specjalnie mocne. No tak, coś wybuchło, nic mi nie zrobiło. W pełni sprawnym czołgiem jadę na dół. Za chwilę tam po prawej powinien się pokazać z powrotem ten Waffenträger, a nie chciałbym się mu władować pod lufę. Na punkcie B są trzy czołgi, dwa średniaki, jest ciężki czołg, tutaj podświetlenie na Panterze. Tyle tylko, że samego celowania nie udało się uskutecznić. No i podświetlenia nie ma, szkoda zmarnować pocisku na taki bardzo niepewny strzał. Bok wieży, jedna pantera zniszczona, została jeszcze ta pierwsza. A ja muszę uważać na to, co się dzieje po mojej prawej stronie na dojeździe od respa. Nieudany strzał do tygrysa, tygrys się schował za wydmą. Została mi tylko ta pantera przede mną. No tak, tutaj domki się nie rozwalają od strzału i ten pocisk poszedł niepotrzebnie. Za to następny już panterę rozwalił. Zginął też tam ten tygrys, do którego wcześniej celowałem. No i jadę przejąć punkt B. Po drodze jeszcze Pantera A. Rozwalone działo. U kolega już nic nie zrobi. Jeszcze tam chyba od bomby dostał jakieś obrażenia. Udało się go rozwalić. No teraz w końcu mogę myśleć o wjechaniu na punkt. I będzie to trzeci punkt, jaki przejmiemy. Czyli jest szansa na wygraną, byle tylko te kapy utrzymać. Wjeżdżam sobie za skałę. Potrzebuję mieć ochronę na czas zbijania punktu jego przejmowania. No i z tyłu pokazał się tygrys H1. Schował się za wydmą, za tym wzniesieniem. Z przodu mam jeszcze PZ. Jeszcze chwila, punkt będzie przejęty. No, jak widać, poleciała na mnie artyleria. No i tak, ostatni zdobyty punkt. Teraz już powinno być szybciej. I to przejmowanie, wygrywanie bitwy, przejmowanie paska. No i to podświetlenie na Panterze G niby było, niby nie było. Coś tam było do trafienia. Tylko że pantera stała dużo za nisko, żeby do niej strzelać.
Bardziej po prawej w naszą stronę wysunął się ciężki czołg, to jest prawdopodobnie ten tygrys. A ja przed sobą mam aż trzy średnie pojazdy. Pantera D. Trafienie, zniszczony zamek, przez chwilę będzie z Panterą spokój. Jest jeszcze Pantera G. Też trafienie krytyczne. No i w dymie ustawiona Fałka. Fałka zginęła po strzale drużynowego. Jeszcze jeden strzał do Pantery G. No, bez podświetlenia taki strzał, tyle że strzelone, prawdopodobnie gdzieś tam jakiegoś kalafiora wsadziłem, ale od boku podjeżdżam do jednej pantery. Teraz korzystam z osłony po wraku. No ten strzał do Pantery D bardzo nieudany, ale poprawka i już Panterę rozwaliła. No i do punktu B podjeżdża ten tygrys, ale zginął, nie ma już tam sensu wracać. Lekko po prawej stronie przede mną jest niszczyciel, przede mną jest pelotka i tak sobie wyjeżdżam, licząc na szczęście, jakie miałem do tej pory. Niestety tego szczęścia zabrakło i to właśnie ten Waffenträger, który wcześniej dostał po lufie, rozwalił mojego Tigera. 9 zrobionych fragów jednym czołgiem to jest całkiem przyzwoicie. Niestety dla mnie bitwa zaraz będzie się kończyć. Nie zdążę dojechać gdziekolwiek, żeby jeszcze coś móc strzelić, nawet na dystansie przy wjeździe na górkę, czego robić nie należy. Nie udało się złapać żadnego podświetlenia, na minimapie też nic nie widać. Pasek czerwonym za chwilę zjedzie do zera. No teraz ten Waffenträger, ale zaraz zginie prawdopodobnie, chyba że bitwa wcześniej się skończy, co jest bardzo możliwe. No i tak. Nie udało się zdobyć żadnego żółtego medalu, ale zająłem pierwsze miejsce, zrobiłem 9 fragów, niby niedużo, ale okazuje się, że wcale tych fragów dużo nie musi być, żeby rozegrać przyzwoitą i fajną bitwę. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!